Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł i witam Państwa na kanale Alegría. Dzisiaj obejrzymy przepiękny bungalow, który jest po remoncie, 3 sypialnie i 2 łazienki. Idziemy zobaczyć. W urbanizacji bardzo dużo zieleni, 3 baseny i kort tenisowy.
Maybe I can find an answer. Feelings growing inside. To leave my holding anchor.
Na działce przed domem mamy niedużą komórkę, zonę wypoczynkową. O, i mamy też dwie palmy. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. A teraz idziemy obejrzeć sam dom. Wchodzimy do domu i po lewej stronie mamy kuchnię. Kuchnia jest nowa, wszystkie sprzęty są nowe. Nowa lodówka, piekarnik, mikrofalówka. No naprawdę super zrobione. A teraz obejrzymy salon. Salon jest połączony z kuchnią i podzielony na dwie części. Zona jadalna i zona wypoczynkowa. Mamy nową klimatyzację, nowy telewizor, wszystkie meble też są nowe i nowe okna.
Feelings growing inside. To leave my holding anchor. Maybe I can find an answer. Feelings growing inside. To leave my holding anchor. Maybe I can find an answer.
Na dole mamy toaletę dla gości.
Inside. To leave my holding anchor.
A teraz obejrzymy górne piętra. Na pierwszym piętrze mamy dwie sypialnie i łazienka. Łazienka jest też po remoncie, nowa pralka, boiler do nagrzewania wody i toaleta. A teraz zobaczymy główną sypialnię. Tutaj mamy tak, dużą szafę, klimę, nowe okna i bardzo ładne meble. Teraz obejrzymy drugą sypialnię. Tu mamy łóżko 90 cm, klimatyzację i szafę. Też bardzo ładną. A teraz idziemy na samą górę. Na górnym poziomie mamy jeszcze jedną sypialnię z klimatyzacją, z łóżkiem 90 cm i szafą. Z trzeciego pokoju wychodzimy na duży, przestronny taras. Mamy prysznic, parasolkę i bardzo ładny widok na osiedle. Proszę Państwa, dzisiaj zobaczyliśmy ten przepiękny bungalow wyremontowany, który posiada 3 sypialnie, 2 łazienki, 65 metrów kwadratowych i cena tego bungalowa 247 tysięcy. Na osiedlu mamy 3 baseny, kort tenisowy, niedaleko znajduje się supermarket i do plaży około 1000 metrów. Z Wami był Paweł, obejrzeliśmy przepiękny bungalow. Jeżeli się spodobał, moje kontakty na dole, podpisujemy się na nasz kanał Alegría, budujemy Wasze marzenia.